Z ilu liter składa się typowe słowo młodzieżowe? Jest ich mniej, niż Wam się wydaje. W dzisiejszym odcinku opowiem o tych najkrótszych, a na koniec trochę się pochwalę. A co, nie wolno? Właśnie zaczyna się ósmy odcinek Pokażjęzyk. Wiadomo, młodzi to leniwi, a w dodatku wszystko robią na opak. Tymczasem pyk, minęło pół wieku, a młodzi nadal są tak leniwi, że nie chce się im wymawiać całych słów. Przy tym dziś nie tylko wymawiać, ale i zapisywać. Na klawiaturze oczywiście. A teraz już zaczynam. Krótki przegląd słów młodzieżowych. Mam nadzieję, że ci bardziej dorośli zdążą zapisać wszystkie maleństwa. Oczywiście królem wszystkich dwuznakowców jest X D, no ale umówmy się, ileż można gadać o tym biednym X-ie. No to E O, najkrótsze powitanie świata, jeśli nie liczyć machania dłonią czy skinienia głową. Można powiedzieć E O w odpowiedzi na hej, cześć. Brzmi trochę jak sygnał karetki pogotowia, ale i tak się przyjęło. Z tą karetką to zresztą całkiem niezły trop, bo E O to też coś na kształt duszności. Dźwięk wydawany, gdy komuś braknie tchu. Szczerze mówiąc, trudno mi sobie wyobrazić choć trzy sytuacje, w których takie określenie byłoby przydatne. Ale jedną taką pokazuje filmik Kamerzysta na kanapkę. To oczywiście patotreści, więc nie ma co promować. Uwaga, nie próbujcie tego w szkole. Generalnie jednak E O to takie krótsze elo, choć w sumie nadal jedna sylaba, więc trudno zaoszczędzić choć trochę czasu. Z krótkich wyrazów na E mamy też S i S. To to samo, różnica dotyczy wyłącznie zapisu. W jednym i drugim przypadku chodzi o coś łatwego, bułkę z masłem, piece of cake, jak mówią Anglicy. Słowo też pochodzi z angielskiego, a właściwie od angielskiego easy, czyli łatwo, prosto. Ale S to też wyzwisko, określenie kogoś, kto nie do końca sobie radzi, zostaje z tyłu w pewnych sprawach. Powiedzenie Kasper to prawdziwy S to trochę podkreślenie, że ten Kasper ma trochę za mało w głowie. Obelżywe. Więc znowu, nie używajcie tego w szkole. No dobra, to teraz coś odwrotnego. Pochwała, wyrażenie podziwu, M C. Popularny skrót kojarzony z restauracją, której nie mogą odżałować Rosjanie. To też określenie kogoś, kto potrafi rozkręcić imprezę, sprawić, że będą o niej pisać na Instagramach i wstawić tajemne filmiki na Snapchacie. Tylko dla wtajemniczonych. M C, czyli z angielskiego Master of Ceremony, a po polsku mistrz ceremonii, to pierwotnie raper porywający tłumy improwizowaną nawijką, a dziś każdy, dzięki komu nie będzie się chciało wychodzić przed północą i zmieniać klubu. Fani Minecrafta nie wybaczyliby mi, gdybym nie wspomniał, że M C to też skrótowa nazwa ich ulubionej gry. Tak, M C mówimy też wtedy, gdy chcemy sobie pohasać po kwadratowym świecie.
Było E O, to musi być również coś, co można rzucić później. Najkrócej będzie C T, wersja instant niedługiego przecież wyrażenia co tam. Ale nie ma takiego sformułowania, którego nie dałoby się skondensować. C T nie potrzebuje pytajnika, wstawia się szybko jednym skokiem po klawiaturze. Kiedy nie masz konkretnej sprawy, razem z E O to tylko cztery znaki. Popatrzcie, nie tylko angielski. Czasem skraca się też polskie określenia. C T to nasze rodzime, słowiańskie, młodzieżowe słowo. Może się spodobać konserwatystom. Powitanie jest ważne, ale pożegnanie również. Nie w kij dmuchał. Można w sumie się nie żegnać, sporo się zmieniło w savoir vivre, odkąd ludzie nauczyli się używać do rozmowy klawiszy. Ale jeśli już, to można to zrobić poprzez B B, czyli po prostu bye bye. Że dziecinne, no takie trochę kidowe, ale używane dość powszechnie. Może trochę częściej przez dziewczyny, ale dokładnych statystyk nie znam. Jeśli chodzi o dwuliterowce, które mają podwójne znaczenia, to dorzucę Wam jeszcze O P. To określenie pojawia się w grach komputerowych jako skrót od angielskiego overpowered. Taki przymiotnik na coś potężnego, mocarnego. Grałeś już tą postacią? Jest O P, mówi kumpel, a oczy mu wychodzą z orbit z podziwu. No poraziło go normalnie. Miecz, który zadaje precyzyjne ciosy, łuk, który zawsze strzela do celu, też są O P, więc dotyczy to zarówno postaci, jak i rzeczy. Ale już nie ludzi, nigdy nie słyszałem, żeby ktoś tak powiedział do ziomka. Rzadziej O P to skrótowiec od Original Poster, człowieka, który zapoczątkował dany wątek na forum. Określenie potrzebne w czasach, kiedy trudno się dokopać do początku komentarzy i zobaczyć pomysłodawcę. A gdybyście chcieli mieć te dziwne słowa na papierze, to podpowiadam, gdzie je znaleźć. Przechodzimy do części chwalebnej i teraz mówię do Was ja, współautor słownika dwóch pokoleń. To pomysł dyrektor mojej szkoły, którą serdecznie teraz pozdrawiam, ale i mnie udało się tu dołożyć sporo cennej wiedzy. Cennej, bo pozwalającej się z nami dogadać. Ułożyliśmy z całą ekipą słowa według alfabetu. Połączyliśmy się z określeniem jaka to część mowy. Moja polonistka nalegała. I teraz mamy to na piśmie. Młodzież naprawdę dziwnie mówi. Słownik dwóch pokoleń z mocną wstawką wiedzy o młodzieży. Panie i panowie, oto on. No to zostawiam Was z słownikiem i z maleństwami z dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, czy obiły się Wam o uszy albo oczy jednoliterowe słówka z języka młodzieżowego. Jak zbierzemy pięć, zrobię o nich odcinek. Obiecuję. Pamiętajcie też, że można mnie subskrybować i oglądać poprzednie odcinki. Siema!